Czy inwestowanie na rynku nieruchomości w tzw. Flipy ma obecnie sens? Kryzys na rynku nieruchomości, spadająca ilość transakcji, problemy ze sprzedażą mieszkań. Jeszcze niedawno w czasie hossy sprzedawało się wszystko, nawet mieszkania pozbawione jakichkolwiek cech idealnej nieruchomości, a ceny na rynku wtórnym przewyższały ceny nowych mieszkań. To nie była normalna sytuacja. Obecnie rynek się zmienia, ale ludzie wciąż potrzebują mieszkań. Nie sprzedaje się już byle co, a kupujący bardziej skrupulatnie i uważnie wybierają mieszkania. Ponadto z rynku wypadły osoby, które flipowaniem zajmowały się amatorsko i bardzo często psuły rynek. To bardzo dobra wiadomość dla profesjonalistów. Mniej konkurencji, więcej miejsca na dobrze przemyślane inwestycje. Dodatkowo obserwuję zahamowanie sprzedaży mieszkań do remontu. Inwestorzy boją się kosztów i problemów z ekipami remontowymi. Za to bardzo dobrze sprzedają się mieszkania wyremontowane w wysokim standardzie i spełniające kryteria idealnej nieruchomości. Jeśli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób znaleźć właściwe mieszkanie pod flipa i jak zaplanować i przeprowadzić cały proces inwestycyjny, to zapraszam Cię na moje szkolenie. Dowiesz się, jak znaleźć i przygotować mieszkanie, które przyciągnie kupujących i wyróżni się na rynku oraz jak dostarczać ludziom nieruchomości, których naprawdę potrzebują. Rynek się zmienia, ale okazje wciąż są. Wystarczy wiedzieć, jak je wykorzystać. Zapisz się na darmową konsultację, wspólnie sprawdzimy, czy inwestowanie w nieruchomości to coś dla Ciebie. Nie zwlekaj, zapisz się już teraz, ponieważ ze względu na to, że szkolenie prowadzone jest osobiście przeze mnie w systemie 1 na 1, na szkolenie mogę przyjąć jedynie 4 osoby. Zapraszam.